Cześć, jestem Weronika, czytam z energii, z przestrzeni i zajmuję się też m.in. numerologią. I to, o czym właśnie chcę pogadać w tym filmiku, to jest temat prawa przyciągania. I poruszę te tematy, które większość ludzi nie mówi o prawie przyciągania, a są dosyć istotne. Więc tak, jeśli chodzi o prawo przyciągania, to ten, kto się interesował tematem, to na pewno napotkał na książkę Sekret i również na film pod tym samym tytułem. I film Sekret pokazuje podstawy podstaw prawa przyciągania, bo z tego wynika tak, jakby trzeba było tylko o tym myśleć. O tym, co chcemy przyciągnąć, co chcemy powołać do swojego doświadczenia, co chcemy zamanifestować. Tylko to jest tak bardzo w skrócie i bardzo okrojone, a to, co jest najważniejsze w prawie przyciągania, a właściwie nikt ci tego nie powie, to jest po pierwsze wiara. Musisz wierzyć, że to się stanie, że to do ciebie przyjdzie. Cokolwiek chcesz do siebie przyciągnąć, musisz mieć tą niezachwianą wiarę. Wiara jest najważniejsza w tym samym procesie. Bo jeśli w coś nie wierzysz, to jakim prawem miałoby ci się to pojawić w twoim życiu? Jezus o tym między innymi nauczał. Tak? To nie ja cię uzdrowiam, lecz twoja wiara. Więc wiara jest najważniejsza. Druga rzecz. To są nasze przekonania. Bo jeśli chcesz być człowiekiem bogatym, chcesz zarabiać duże pieniądze, a masz przekonanie, czy to z dzieciństwa, że ludzie bogaci to są niedobrzy ludzie, że na pewno okradli i tak dalej, i tak dalej, to twoja podświadomość cię broni przed tym bogactwem. Bo nie chcesz być przecież człowiekiem niedobrym albo okradać ludzi, tak? Więc przejrzyj swoje przekonania na temat tego, co chcesz zamanifestować, tak? Trzeci punkt. To jest to, co mamy w głowie codziennie, nasze myśli. Ten nasz self-talk, ten nasz dialog wewnętrzny, który mówimy do siebie 24 na dobę, 7 dni w tygodniu. To jest bardzo istotne, a na przykład po książce Sekret czy filmie, to się wydaje, że pomyślę o tym 5 minut, przez 5 minut manifestuję, przyciągam, 5 minut prawo przyciągania działa, a reszta 24 godziny to nie. No właśnie nie. To, jakie masz myśli, powoduje u ciebie daną emocję. I to już się rozpędza. Więc musisz sobie bardzo popatrzeć, jakie masz myśli w ciągu dnia, 24/7 i się łapać, jeśli jakaś myśl jest niezgodna z tym, co chcesz przyciągnąć. Na przykład chcesz przyciągnąć duże pieniądze do swojego życia, a przez połowę dnia myślisz, nie mam pieniędzy, o to drogo, to za drogo, to drożeje. O Jezu, podatki podnoszą. To jesteś w braku. Nie przyciągniesz wtedy tych pieniędzy. One od ciebie uciekają, bo te twoje bogactwo, które chcesz, jest tu. A to, o czym myślisz, jest tu. Więc musisz podskoczyć swoimi myślami do tego poziomu. I to jest właśnie bardzo istotne. Właśnie kolejny punkt to jest to, że tak jak wspomniałam, my przyciągamy 24 na dobę. Cały czas, 7 dni w tygodniu. I nie ma prawa odciągania. <laughs> Jeśli coś się pojawia w twoim życiu, na przykład coś nieprzyjemnego, nie wiem, stłuczka, większy podatek, albo znowu jakiś związek się nie udał i tak dalej, to ty sam to do siebie przyciągasz. I wcale nie musisz być tego świadomym. <laughs> Więc, tak jak wspomniałam wcześniej, sprawdzić swoje przekonania, swój self-talk, to co mówisz do siebie w głowie cały dzień, cały czas. Więc to są najważniejsze rzeczy w prawie przyciągania. Musisz mieć wiarę. Zrewiduj swoje przekonania, czy one są zgodne z tym twoim pragnieniem, z tym twoim marzeniem. Bo jak nie, trzeba je przepracować. Sprawdź swój self-talk, to co do siebie mówisz codziennie, 24 na dobę, 7 dni w tygodniu. Sprawdź, jakie masz myśli. I pamiętaj, przyciągasz 24/7. Nie, że przyciągasz, manifestujesz 5 minut. 5 minut o tym pomyślę, jestem bogata, tak, fajnie. A potem wraca, że są braki, benzyna drożeje, podatki, inflacja, bla, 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 bla. Więc musisz się stać tym lub kim, kogo chcesz przyciągnąć. Tak więc to tyle, jeśli chodzi o prawo przyciągania, co jest właściwie najistotniejsze. Będę jeszcze robiła kilka na pewno filmików i zapraszam Cię serdecznie do subskrypcji mojego kanału i na inne moje media społecznościowe, Instagram, Facebook i też TikTok.